Siema, tak sobie wyszedłem na ten złamany daszek i zastanawiam się, dlaczego tu w ogóle nie ma zwierząt, oprócz tamtych wilków. Czy to jest jak Polska, że wszystko jest zagrożone? No bo chyba mi się tak wydaje, że właśnie tak, skoro tu nic nie ma. Patrzcie, na tym terenie tutaj są sambare indyjskie. Ale ich tu w ogóle nie ma. Tam są jakieś ptaszki. Czekaj, czy to ptak jest? No tak, to jest taki jakby paw, tylko taki ułomny. Widzicie? Nie ma. Są tylko ptaki. To w sumie to jak w Polsce, nie ma nic oprócz kur i kogutów. Polska jest taka biedna, się przegraliśmy wczoraj ten pieprzony mecz. Lecimy zrobić misję. Musimy odbić zakładników. Czyli to, to tam jest, nie wiem po co mi to w ogóle. Ale jak mnie zmusili, no to muszę to zrobić niestety. Tylko to jest na strasznym zadupiu, to takim mocnym zadupiu. Tutaj są małpy. Makak... Makaki brodate. No, powiem, powiem, ciekawe te nazwy. A to? Tapir. Mm. Ciekawe, ciekawe te nazwy, naprawdę. A co to? Oh shit. No i dupa, dobra. Ha, frajer. Ty się najpierw traf. O, w dupę, co? Jakim prawem niby? Przepraszam bardzo. Tego nie było. Tutaj? Nie, nie, nie wierzę w to. Czemu tu? Bo co? Bo tu jest ostatni spawn point?
The Golden Path needs to kill Pagan and all his followers.
Tak, tak, zabijemy go.
This cannot go unanswered.
Brother, we need to talk.
Sabal, what is it?
I'm needed in Banapur, and Amita is focused on the outpost, so it's up to you to help with the hostages. I know it's a lot to ask, but they must be rescued before we take back the outpost.
But Amita said that...
The outpost is important, but our top priority should be the lives of those hostages. The people of Kyrat depend on the Golden Path for protection. We cannot let them down. Rescue the hostages, brother.
Tak, tak, uratujemy, tak.
O, pięćset punktów doświadczenia. I szafka z amunicją. Co to? Ale fajne bronie. O! No, powiem. Możemy na to pozbierać. A kupmy sobie sobie ten łuk. Przyda się. Za kałacha. Celownik snajperski, celownik kolimatorowy. A go snajperski. Wysramy się z całej kasy, go. Po co komu malowania? Dobra.
Look at this.
This is my home. What have they done to my home?
Look at what Pagan Min has done.
Tak, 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 sklej tą japę. Jeszcze jeden do kolejnej nagrody. Dobra, kurde. Patrzcie. Dobra, nas poorzesz. Kurna, to by było. Czy to gówno się już dymi? Ale jedzie. Dymi się, ale jedzie, dobre. Z tego leci taki dym jak w sz-, ze szkolnego kibla. No, śniegu tu faktycznie jest dużo. Tu w lewo, na taką ścieżkę centralnie do zadupia, naprawdę. Dobra, zrobimy tą misję, już nie będę i tak więcej przyjeżdżał. No właśnie, jak tam talony z tymi? O, dwa są znowu. To może trzeci pasek w sumie H P sobie weźmiemy. Będzie nam o wiele łatwiej teraz. O mój Boże, z dwóch zrobiły się trzy. Magia. Zabij strażników. Aha, zabij strażników i przynajmniej dwóch zakładników. No to... No, na cichacza to z łukiem można zrobić. Wszystkich zabić. Ta kotwiczka jest teraz, tak patrzę, że bardzo przydatna.
Przynajmniej dwóch zakładników, ta? Tygrys z plastiku, no to fajnie. A tu jest łuk w ogóle. Jeden. Tu jest cywil, czyli tam też musi gdzieś być grubas. O nie, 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 nie. Tam jest kolejny. A to jest ten taki ułomny, no właśnie. Ścigacz. To ścigacz to nie był taki motor? Dobra, dawaj, lecimy. Nie widzą mnie. Ja jestem ninją. Ha, mówiłem, że będzie? No, co jest? Ilu ich tu jest? Przecież to jest nie do zrobienia. Musiałbym zrobić tego na dole. Jaki celownik dziwny, co to jest? A mogłem gdzieś tam. O, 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 nie, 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 nie. Tak łatwo, nie ma. Ty, ale gdzie ty leziesz? Ty, on do mnie idzie. O, o.
Eliminate the hostages!
I have drawn my Now I must
Enemies up there! Kill!
No i jest.
The hostages are safe, Sabal.
You're doing your father's name proud, Ajay.
Ale czekaj, ale to wszyscy bezpiecznie.
This is what he wanted when he created the Golden Path, to help his people.
Nie, no, nie, tu nie żyje.
Look, I didn't come here for my father or any of this.
We could still use your help, brother.
A to gdzieś jeszcze jest?
Look at the difference you've made. I know, I'm asking a lot from you, but helping the Golden Path will take you to Lakshmana. I promise you that. We'll find it together.
Thanks, Sabal.
E, łatwe, łatwa misyjka, łatwa, łatwa.
Ajay, it's Amita. I know that Sabal put you up to rescuing the hostages instead of taking back the outpost. It's okay. You're new here, and Sabal can be very persuasive.
I just wanted to do my part.
And I appreciate that, but you have to see the bigger picture. I was already making arrangements to deal with the outpost, but now I have to retask my fighters so they can protect the hostages you rescued.
Protect them from what?
De Pleur. He doesn't like losing his playthings. Don't you see, Ajay? There was a plan, and now it's fallen apart. It will be a while before things with De Pleur blow over. Meanwhile, the enemy soldiers in that outpost will have plenty of time to dig in.
Not if I can help it.
Ajay, attacking that outpost on your own would be suicide. Wait until we can give you the proper support.
I can do this, Amita.
Ajay, don't...
To gdzie te inflint... Inflin... Nie wiem, nie umiem czytać. O, punkcik, dobra, jedziemy. A, macie takie stanty w Polsce? O, w dupę. Żyje? No żyje. O, to są te makaki brodate, dobra. Dawaj.
R J, R J, R J!
Uh, yes?
Awesome. Oh, just making sure you've been listening.
A, to super, bardzo miło z twojej strony. O, ja pier... Skipnijmy to. Tego nie było w ogóle. Jutro zakończenie, już pojutrze wolność. Znowu na tym zadupiu. No i gdzie jest ten kład, co tu wcześniej stał? <sighs> O, z miłą chęcią zja... Co za zasrany... Dobra, na spokojnie. Teraz podejdę tutaj i kliknę spację.
Leżysz, kurna. Nie położysz się. Już tak w cywilu. Leżysz. A drugiego... Oh, shit! Mega. Shit, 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 shit.
You're listening to Ravi Rana on Radio Free Kyrat.
Nine. Nine.
Okay, guys, you know my feelings on Pagan Min's administration, and I use that term loosely.
O. Świetnie. To mi się coraz bardziej podoba taka, taka gra.
The re-education camps, the forced labor, the brutality of the Royal Army forces, I could go on and on.
Nie no, ale ja będę przejeżdżał jak Polacy. Wszystkie zwierzęta.
We don't have time for that. Let's talk about the real crime that Pagan Min is committing. I'm talking about the fashion crimes.
Po co komu automatyczne kierowanie?
Okay? Pagan, are you pagal?
Jestem drive mistrzem.
What's with the hair? What's with the suits? And what's with the shoes? I don't know. You're supposed to be a diabolical leader with unlimited amounts of cash, and you look like you shop at the sale rack at the villain's outlet, okay?
Dobra, po co się męczyć, jedziemy tędy. No, widzicie?
None of it matches, none of it works.
Trzy razy szybciej.
It looks awful. Here's a slight recommendation from me.
Ty czekaj, ale nie mogą zagrozić misji. He, odpuścili frajerzy. Strażnice. Drogę strażnicy można łatwo rozpoznać po unoszących się nad nimi słupach czarnego dymu, widocznych w świecie gry. Jeśli uwolnisz strażnicę bez wywołania alarmu i nie dając się wykryć, otrzymasz premię punktu doświadczenia. Każda wyzwolona strażnica odblokowywuje nową, szybką podróż, kryjówkę oraz nowe zadania. To świetnie. O, w dupę. Oczyść stra... Walić to auto? Oczyść strażnicę. O. Dumbo! Nie. Jak się nazywał ten taki słoń? Dobra. Słoniku, bierz ich! Ja pyknę alarm. Albo nie pyknę alarmu. Ty słoń za mnie całą robotę odwali? O, o. Dobra, słoń, dasz radę. O, ale go autem porobił łatwo. jeden na dwadzieścia cztery! Panie! Za dużo roboty, zdecydowanie za dużo roboty.
Nie ma nawet takiej mowy.
First the hostages, then the outpost. You're not much of a listener, Ajay, but I have to admit, you've done a good job today.
Thanks. It just felt like the right thing to do.
Your mother would be proud. You want to reach, uh, what is it, Lakshmana? Uh, getting there won't be easy. We lost the north to Pagan Min years ago and we're struggling here in the south.
I promised my mom I'd bring her ashes there. It was her dying wish.
Think about it, Ajay. Your mother knew exactly what would happen once you showed up here in Kyrat. The son of Mohan Ghale returning to the war-torn land of his birth. <laughs> Ishwari was a smart woman. You being here and helping our cause is no accident. Stand with us, Ajay. Join the Golden Path, and I promise you, you will fulfill your mother's dying wish. Whether it was to spread her ashes at Lakshmana or to accomplish something greater.
Did my parents really start the Golden Path?
They did. Their goal was to free Kyrat from Pagan's regime. Now you have a chance to help us finish the work they started. Just think about it, Ajay.
Well, Mom, looks like we're staying.
To akt pierwszy to był? To ile to ma aktów? Ja myślę, że to nie ma aktu, czy to już będzie koniec. Co jest? <laughs> Hurk. Okej. Będę na ciebie mówił Turk. Mam takie pytanko. O ja pier... Nie, ale skoro na północy on jest, to tutaj nie ma dostępu. Tutaj. Tyle, tyle tego tutaj jest. Co to? Tritha. No, to myślę, że takim efektywnym y, nic nie robieniem możemy zakończyć ten odcinek. Na tle mm, rozwalonego auta. To będzie idealny scenariusz zakończenia odcinka. Więc do zobaczenia. Staram się robić daily. Jak będzie, to będzie. Żegnam.